A ze mną w studiu są panie Jolanta Schneider, a także pani Joanna Wcisło i gość specjalny.
Pies.
Pies.
Balonowy pies.
Pies nietypowy. Skąd pomysł na taką akcję?
To znaczy pomysł narodził się przy zorganizowanym przez nas pokazie Sosnowiecki Fashion Bridge, czyli pokaz, który ma na celu promowanie młodych talentów projektowania. I wtedy poznałyśmy się z Jolą i ona zaszczepiła ten szalony pomysł.
A że jesteśmy obie takie zwariowane i nie boimy się pokazywać właśnie z takim balonowym cudem na mieście. Asia pięknie wygląda w cudnych sukienkach. Ja uwielbiam tworzyć coś balonowego i od takiego malutkiego balonowego pieska postanowiłam, żeby się w końcu pokazać u nas z takim ogromnym psiakiem. Ale żeby to nie było tylko takie zwykłe pokazanie się, żeby to miało fajny jeszcze ciąg dalszy.
Ogólny cel to jest przede wszystkim pokazanie fajnych miejsc na Śląsku i w Zagłębiu.
Tak.
Mhm.
No bo prawda jest taka, że jak właśnie krążymy między ludźmi i zapraszamy gości z różnych miejsc, to oni przyjeżdżają i tak mówią, kurde, fajnie to jest. Macie jeziora, macie zabytki, tu jest fajnie, tu można przyjść do restauracji, tu można spędzić czas ze znajomymi, a my tak się śmiejemy trochę, no ale czego ty się to spodziewałeś, tak? Bo ludziom jednak Śląsk, Zagłębie raczej kojarzy się dalej z kopalniami, gdzieś tam z
Mhm. Brudno.
Tak.
brudem,
Mhm.
Brzydko.
smrodem i tak dalej.
I nic fajnego.
Dokładnie, a Jola...
My chciałyśmy odczarować troszeczkę, chciałyśmy to.
No, a jakie są reakcje ludzi, jak widzą takie dwie urocze panie zmierzające z takim potężnym, z takim potężnym, groźnym psiakiem?
No właśnie, ten kolega robi największą robotę tak naprawdę.
No właśnie powiem, że on kradnie całe zainteresowanie, my tylko jako dodatek.
My to jesteśmy tylko dodatkiem, dokładnie. Generalnie na początku ta reakcja była taka, że dorośli tak patrzyli na nas trochę z rezerwą, tak? Tak trochę patrzyli, trochę robili zdjęcia, ale dzieci robią robotę,
Tak.
Mhm.
słuchajcie, dzieci robią robotę, pytały się, czy mogą podejść, czy mogą sobie zrobić zdjęcia, więc jak już podeszły dzieci, to no to już jakoś to było, tak?
To już, a zdarzyły się jakieś problemy, nie wiem, ze strony Straży Miejskiej, policji, gonią was?
I
Nie, jedyny problem ze Strażą Miejską, że nie zawsze można zaparkować tak blisko od jakiegoś fajnego miejsca, nie? Więc jakby musimy troszeczkę z tym psem się przemieszczać, a on no nie przepada za jakimiś takimi mega ciepłymi temperaturami, a akurat zaczęłyśmy akcję latem, więc czasami mamy takie jakieś, ale jeśli chodzi o jakby służby miejskie, to nie, pozdrawiamy serdecznie.
No tak. Mhm.
przede wszystkim miasta też bardzo przychylnie się do tego gdzieś tam odnoszą i też zauważają duży plus samej akcji, tak? No bo jednak przede wszystkim to jest coś innego, tak? Dwa, no jednak umówmy się, kolega jest bardzo urokliwy, a za każdym razem Jula robi piękne i jeszcze w innych kolorach te psy.
Zdecydowanie. No.
Ludzie przede wszystkim się uśmiechają, dzieci się uśmiechają. No i co najważniejsze, pokazujemy te urokliwe miejsca takie przyjemne i za każdym razem staramy się też opisywać, co to za miejsce, po co my tu w ogóle jesteśmy i co można tutaj zobaczyć. Ostatnio też Jola zaprosiła do Rudy Śląskiej, do stacji Biblioteka, przeurokliwe miejsce, całą armię kobiet i tutaj chyba ty możesz więcej na ten temat powiedzieć.
A. No ja jestem Rudzianką i zaczęłyśmy od Sosnowca, skąd pochodzi Asia i jakby kontynuujemy to w miastach, tak podróżujemy i w końcu mogłam zaprosić Asię też do mnie, do Rudy Śląskiej, no i tam taka stacja kolejowa, która została pięknie odnowiona.
I tak podróżujecie.
Skrzyknęło się naprawdę piękne grono kobiet. Pozdrawiam was, dziewczyny, bo akcja wspaniała.
A gdzie będziecie teraz? Po tej rudzie?
Teraz kierujemy się w kierunku Gliwic i Czeladzi, więc tam nas będzie można zobaczyć.
Czyli tam was można szukać.
Tak.
Tak, i na pewno chcemy to połączyć z akcją charytatywną, no bo jednak pies musi zbierać karmę dla psów.
Musi zbierać coś dla psiaków, także
Okej, czyli będzie akcja charytatywna.
Więc na koniec lata na pewno.
Bardzo paniom dziękuję. Dziękuję temu psiakowi. Na pewno gdzieś się zobaczymy. Do zobaczenia.
zapraszamy. Do zobaczenia.
Zapraszamy serdecznie.